Dziś chciałbym zacząć z Wami rozmawiać na temat błędów, które pojawiają się w naszych związkach. Ten temat nie jest przypadkowy. Ja zajmuję się nim od kilku lat. W momencie, kiedy napisałem swoją pierwszą książkę, zrobiłem taką dużą ankietę, w której pytałem właśnie o te najczęstsze błędy, które powodują, że nasze związki się psują. W tej ankiecie zastanawiałem się, jakie błędy pojawiają się najczęściej, jakie błędy są na tyle poważne, że mogą zniszczyć naszą relację, a jakie błędy możemy naprawiać, czyli pojawiają się, ale potrafimy nad tymi błędami jakoś przejść do porządku dziennego i jakoś sobie to życie później we dwoje dalej układać. I tym dzisiejszym materiałem chciałbym rozpocząć taką dyskusję z Wami na temat błędów, które pojawiają się najczęściej w Waszych relacjach. Bo myślę, że od czasu, kiedy napisałem tą pierwszą książkę, sporo mogło się zmienić. Zmieniła się sytuacja zewnętrzna. Myślę, że obecna sytuacja wpływa na nas bardzo mocno, ponieważ pojawiło się dużo więcej stresu. Te nasze związki po prostu mierzą się z rzeczami, które jeszcze kilka lat temu zupełnie nawet nie przychodziły nam do głowy. Dlatego chciałbym otworzyć pod tym filmem dyskusję na temat tego, jakie błędy pojawiają się teraz najczęściej w związkach. I robię ten materiał po to i zbieram te opinie wasze właśnie na temat tych błędów, żeby później przygotować wam materiały, które konkretnie w tych waszych sytuacjach i trudnościach wam pomogą. Bo chciałbym te filmy nagrywać właśnie, które od-, będą odpowiadać na wasze konkretne problemy związane z trudnościami w związku, które są teraz, bo sytuacja zewnętrzna nas nie rozpieszcza, dlatego musimy też wiedzieć, jak sobie z tymi trudnościami, które teraz się pojawiły, radzić, co możemy zrobić, jak psychologia może nam w tym wszystkim pomóc. Dlatego na końcu tego materiału, na końcu tego filmu zadam Wam kilka pytań, na które warto by było odpowiedzieć w komentarzu i do tej dyskusji na temat błędów, które pojawiają się w naszych relacjach i które psują te relacje, bardzo mocno Was zachęcam. W dzisiejszym filmie omówię sześć takich błędów, które wybrałem z tej mojej dawnej ankiety. Myślę, że te błędy są nadal bardzo mocno aktualne i w wielu relacjach również się pojawiają. Mogą one jedynie inaczej się w pewien sposób objawiać w naszych relacjach niż jeszcze kilka lat temu. Wsłuchując się w te błędy, które podam, zastanówcie się, jakie inne trudności pojawiają się w waszych relacjach, o których będziecie mu mogli również napisać w komentarzu, abym później mógł przygotować dla was materiały, które pomogą wam z tymi trudnościami w pewien sposób się zmierzyć. Zacznijmy od pierwszego błędu, który myślę nadal pojawia się najczęściej. Błąd ten dotyczy tego, że nie potrafimy ze sobą rozmawiać na trudne i poważne tematy. I w momencie, kiedy w związku pojawia się właśnie ten błąd, bardzo często mamy taką reakcję w momencie, kiedy pojawia się jakiś trudny temat, że albo jedna strona reaguje złością, agresją, takim takim atakiem wręcz, kiedy pojawia się jakiś trudniejszy temat, lub idzie to w drugą stronę, ta osoba reaguje wycofaniem, czyli pojawia się trudniejszy temat, osoba się wycofuje i albo zaczyna milczeć, albo wręcz wychodzi w momencie, kiedy z nią rozmawiamy. Więc mamy tutaj do czynienia z taką reakcją obronną, albo agresją, albo wycofaniem, ale nie jesteśmy w stanie rozmawiać z tą drugą osobą o tematach, które są dla nas ważne i które są ważne dla naszej wspólnej relacji. I myślę, że to jest poważny błąd, który nadal wyniszcza wiele naszych relacji, szczególnie w momencie, kiedy sytuacja zewnętrzna nas nie rozpieszcza, kiedy pojawia się dużo trudności, o których my po prostu ze sobą nie umiemy rozmawiać. W takich związkach ludzie skupiają się na rozmowach o tym, co bieżące, o takich rzeczach codziennych, natomiast w każdym momencie, kiedy pojawia się jakiś trudniejszy temat, moment, w którym trzeba podjąć jakieś decyzje, moment, kiedy trzeba porozmawiać o czymś, co może wpłynąć na nasze wspólne życie, wtedy jedna ze stron się wycofuje, no i niestety nie potrafimy o tym rozmawiać. Jest jeszcze inna sytuacja, w której nie tylko jedna ze stron się wycofuje, bo w takich relacjach zazwyczaj jest tak, że jedna strona jest bardziej aktywna i naciska na tą rozmowę, natomiast właśnie ta druga osoba reaguje albo złością, albo wycofaniem. Natomiast są też relacje, w których obie strony no, nie potrafią rozmawiać, czyli starają się za wszelką cenę trzymać tylko tych bezpiecznych tematów, ale niestety, jeżeli pojawia się jakaś sytuacja zewnętrzna, która na nas wpływa i musimy jakieś decyzje podjąć, to nie możemy żyć w takiej błogiej nieświadomości i cały czas skupiać się tylko na tych bieżących sprawach. W takiej sytuacji te osoby, które nie potrafią ze sobą rozmawiać o tym, co ważne, nawet jak próbują w jakiś sposób się tutaj dogadać, no to im nie wychodzi i w końcu i tak pojawi się ta agresja, ta złość, ta frustracja z tego, że nie potrafimy się ze sobą dogadać, albo pojawi się po prostu wycofanie jednej ze stron i tak nie załatwimy tej sprawy. Tu powinno pojawić się jeszcze jedno pytanie. Czy zawsze tak było? Czy zawsze było tak, że nie potrafiliście rozmawiać o tym, co trudne, co ważne, co konfliktowe? Czy może kiedyś te rozmowy, no, miały miejsce w waszej relacji? Od kiedy tak zauważyłaś lub zauważyłeś, że te problemy właśnie z tą rozmową na ważne tematy zaczęły się pojawiać? Czy była jakaś taka konkretna chwila, w której takie rozmowy no, przestały mieć miejsce w waszej relacji? I bardzo często jest tak, że w związkach pojawiają się pewne konflikty, pewne trudne tematy cyklicznie. I w pewnym momencie mamy już serdecznie dość tych tematów i nie chcemy do nich wracać, bo pojawia się irytacja. Czyli w momencie, kiedy ciągle pojawia się jakiś temat sporny, który do nas wraca, czyli temat na przykład pieniędzy, temat związany z, z finansami ogólnymi, temat związany z tym, że nie potrafimy znaleźć nowej pracy, albo temat związany z tym, że jeden z partnerów spotkał się właśnie z, ze swoim byłym lub byłą partnerką, a miał tego nie robić, czyli w pewien sposób przekroczył granice, które ustaliliśmy, ten temat pojawia się ponownie i my już nie mamy ochoty o tym rozmawiać. A więc warto się zastanowić, czy ten problem z rozmowami był od zawsze, czy może ten problem pojawia się w jakiejś konkretnej sytuacji I czy ty, ta sytuacja nie jest związana z tym, że ten problem pojawia się w naszej relacji cyklicznie i my już ma, jesteśmy tak zmęczeni tym problemem, że my nie potrafimy na ten temat rozmawiać. Drugi błąd, który też pojawia się, myślę, często, jest związany z tym, że nie potrafimy wspólnie ze sobą spędzać czasu, że ten, te chwile wspólnie spędzanego czasu dla jednej ze stron nie są takie ważne i nie dają tej osobie pełnej satysfakcji. I w wielu związkach jest tak, że każdy z nas jest zajęty swoimi sprawami i nie mamy tego czasu dla siebie, czasu we dwoje, czasu, kiedy możemy porozmawiać ze sobą. Bo ten błąd pierwszy i błąd drugi bardzo mocno ze sobą się wiążą. W momencie, kiedy my nie mamy dla siebie czasu, nie mamy czasu tego we dwoje, to też nie mamy czasu na to, żeby ze sobą rozmawiać. Oddalamy się od siebie, a każdy, kto próbował rozmawiać o jakichś trudnych tematach, tak w biegu, tak w pośpiechu, wie, że ostatecznie to i tak prowadzi do tego, że pojawi się jakaś kłótnia. W momencie, kiedy nie mamy czasu dla siebie we dwoje, to nie mamy też czasu na rozmowy, a więc te dwa błędy się zazębiają. I problem z czasem we dwoje może być w takich dwóch sytuacjach. Przede wszystkim pojawia się on w sytuacji, w której jedna ze stron ma trochę większą potrzebę na to, żeby spędzać czas ze swoim partnerem, natomiast ta druga ze stron woli tego czasu mieć trochę więcej dla samego siebie i mieć taką większą autonomię. Jeżeli te potrzeby nie są na podobnych poziomach, to każda ze stron ciągnie trochę w tą stronę, która lepiej pasuje. Czyli ja chcę z moją partnerką spędzać czas, a ona chce spędzać czas sama lub ze swoimi znajomymi, po prostu realizując swoje potrzeby. I tutaj możemy nie być zgrani i to jest pierwsza sytuacja. Natomiast druga sytuacja jest taka, w której w naszym związku na tym polu wszystko się układało, czyli byliśmy dogadani, jeżeli chodzi o tą potrzebę spędzania ze sobą czasu we dwoje. Natomiast zdarzyło się coś w naszej relacji lub dookoła naszej relacji, że ta potrzeba nam się zmieniła. Czyli byliśmy dogadani i mieliśmy ten czas dla siebie taki, który dawał nam obojgu satysfakcję, natomiast teraz zmieniło się coś w tej relacji. Możliwe, że pojawiło się w naszym otoczeniu jakiś kryzys się pojawił, jakaś choroba w rodzinie i to nam pokazało, że ten czas we dwoje to jest coś bardziej cennego. Mogło też się zdarzyć coś takiego jak nadużycia w relacji, czyli brak zaufania, zdrada. I my mamy taką wewnętrzną potrzebę odzyskać poczucie bliskości, jeżeli daliśmy sobie drugą szansę, a więc chcemy z tym partnerem być trochę częściej niż na początku, wcześniej, kiedy to się wszystko zdarzyło, ponieważ nie chcemy dopuścić do tego, żeby drugi raz się ta zdrada zdarzyła lub przekroczenie tych granic, bo to nie zawsze chodzi tutaj o zdradę. I więc my zmieniamy tą potrzebę, że potrzebujemy tego czasu we dwoje trochę więcej, natomiast partner całkowicie tego nie akceptuje i nie chce tej zmiany. Jemu jest dobrze tak, jak było. I tu też pojawia się konflikt, kiedy ta jedna strona chce trochę bardziej, bo coś się zmieniło, a partner nie potrafi podążyć za tą zmianą. Prawda jest taka, że bez czasu we dwoje oddalamy się od siebie, przestajemy się rozumieć i zaczynają się różne inne problemy w naszej relacji. Bardzo często w relacjach, w których właśnie ten problem się pojawia, Jedna ze stron mówi, że ten partner lub partnerka mają czas dla wszystkich, a oni się czują, że są na ostatnim miejscu. Że ten partner czy partnerka ma czas dla kolegów, koleżanek, dla, na pracę, dla rodziny, ale ja jako osoba najbliższa tej, temu partnerowi jestem kimś, kto jest na ostatnim miejscu i dla mnie tego czasu już nie starcza. I tu warto o tym pomyśleć. Czy właśnie my nie czujemy się tak w tej relacji, czy to nie jest błąd, który tą relację nam od środka gdzieś psuje? Kolejny błąd, który też często można zaobserwować w relacjach, które mają się tak kiepsko, to jest błąd, w którym może między nami nic się nie zmieniło, ale zmieniła się sytuacja zewnętrzna, która ostatecznie powoduje, że nasz związek się psuje. Jakie sytuacje zewnętrzne mogą ten związek nam psuć? Co takiego może wpłynąć na nasz związek? Przykładowo może być to na przykład utrata pracy jednej ze stron. Czyli ktoś traci pracę, nie potrafi sobie z tym poradzić, nie potrafi też o tym rozmawiać. Jest ta osoba, która jest zamknięta na tą, na tą sytuację, ma dużo stresu z tym związanego, no bo jednak jest to sytuacja trudna, no i nie wie, jak sobie z tym poradzić. Możliwe, że pojawia się jakiś nałóg w tym momencie, w którą ta osoba popada, ponieważ nie może sobie poradzić z tymi emocjami, a dodatkowo nie potrafi rozmawiać o tym z partnerem. A więc to może być pierwsza sytuacja trudna. I tak jak mogło być to utrata pracy, tak samo mógł być to awans. Ja znam wiele sytuacji, w których związek po awansie jednej z osoby w jakiś sposób zaczyna się tutaj psuć, ponieważ ta osoba ma więcej stresów, zmieniły się jej odpowiedzialności, na przykład może więcej wyjeżdża na wyjazdy służbowe i też nie potrafi w taki sposób sam zadbać o tą relację, bo ma więcej na głowie, ma więcej tych stresów, nie ma tyle czasu dla siebie, dla partnera i wtedy pojawiają się konflikty. Jakie inne rzeczy zewnętrzne mogą wpływać na naszą relację? Na przykład nowe środowisko, nowe otoczenie, czyli nowe osoby, które pojawiają się w, w tym najbliższym otoczeniu jednego z nas i wtedy te nowe osoby tak jakby pchają nas w jakieś inne obszary, które do tej pory nie były dla nas ważne. Powodują, że staramy się tutaj przypodobać tym nowym osobom, staramy się dostosować do tego nowego środowiska. Pojawiają się nowe aspiracje, nowe marzenia, za którymi zupełnie nie podąża nasz partner. Bo główny problem z tymi czynnikami zewnętrznymi, które wpływają na nasz związek, na naszą relację jest taki, że tylko jedna ze stron jest zaangażowana w te zmiany związane z tym środowiskiem zewnętrznym, natomiast druga ze strony jest od tego odcięta, czyli ty lub twój partner macie nowych znajomych, natomiast druga strona, ty lub twój partner jesteście od tego odcięci, czyli ktoś po prostu ma tych nowych znajomych, ale ty nie znasz tych osób, nie wiesz, czego oni chcą lub po prostu nie chcesz ich poznać, bo w pewien sposób nie pasują oni do twojego sposobu życia. Więc mogą to być osoby, które trochę, tak jak się mówi popularnie, mieszają w głowie tej osobie No i ta osoba się pod ich wpływem zmienia i my przez tą sytuację zewnętrzną później w związku też nie możemy się dogadać. Tak samo może być w sytuacji, kiedy zdarza się jakiś, jakaś trudność w naszej dalszej rodzinie, czyli zdarza się jakiś problem, ktoś musi więcej swojego czasu, energii poświęcać na to, bo są dla, do niego oczekiwania, że pomoże tej rodzinie, natomiast zapomina o sobie, o związku i wtedy ten związek też cierpi. A więc patrzcie, czy błąd tutaj, który psuje waszą relację, nie wynika z tego właśnie, że zmieniła się sytuacja zewnętrzna i to ostatecznie sprawia, że również w tym waszym związku zaczynają się problemy. Kolejny bardzo trudny i poważny błąd, który myślę wyniszcza niejedną relację. To jest życie w związku bez zaufania w ciągłym kłamstwie. Ja w wielu filmach mówiłem, że życie w takiej relacji, w której brakuje poczucia bezpieczeństwa, to jest ostatecznie i tak coś, co nas bardzo mocno wyniszcza i w czym przez dłuższy czas nie jesteśmy w stanie wytrzymać. Bo życie w relacji, w której nie mamy zaufania do drugiej osoby, bo ta druga osoba cały czas kłamie, może nas pchnąć do różnych życiowych decyzji. I często się słyszy, że ja wybaczyłem tej drugiej osobie lub wybaczyłam mojemu partnerowi, natomiast on znowu robi to samo i znowu wszystko koło się zamyka, znowu powielamy te same błędy. Ile razy ja mogę wybaczać tej osobie, ile razy mogę przyłapywać tą osobę na kłamstwie, ile razy to kłamstwo będę wybaczała. I tu może pojawiać się pytanie, dlaczego my godzimy się na to, że żyjemy w takich relacjach bez zaufania i w ciągłym kłamstwie? Najczęściej chodzi tutaj o to uzależnienie od drugiej osoby. Że ta osoba w pewien sposób wmówiła nam, że bez niej sobie nie poradzimy, albo rzeczywiście tak jest, że tak jest zorganizowane nasze życie, że my w dużej mierze zależymy od tej osoby. Czyli ta osoba jest jedyną osobą pracującą na przykład w rodzinie, że my nie mamy swoich pieniędzy, a więc już jesteśmy przekonani o tym, że sobie w życiu po prostu sami nie poradzimy. I życie w takiej relacji najczęściej objawia się tym, że mamy poczucie, że utknęliśmy w takim martwym punkcie. Że z jednej strony nie możemy się z tego wyswobodzić, nie możemy zrobić żadnego ruchu, mimo tego, że czujemy, że ta relacja nas wyniszcza. Czy z jednej strony wiemy, że długo już tak nie wytrzymamy, a z drugiej strony czujemy, że nie mamy dokąd pójść. I ludzie potrafią żyć w takich związkach przez lata, przymykać oczy na kolejne kłamstwa, bo nie widzą alternatywy, nie widzą, jak mogą z takiego potrzasku wyjść. I nad tym też warto się zastanowić w momencie, kiedy czujesz, że właśnie jesteś w takiej relacji, w której nie ma zaufania, są kłamstwa, ale ty czujesz się w tym potrzasku i nie wiesz, co zrobić, bo jesteś w pewien sposób uzależniony lub uzależniona od tej drugiej osoby.
Więc pierwsze, co możesz w takiej sytuacji zrobić, to jest na pewno zyskanie właśnie jakiejś tutaj swojej wolności, jakieś odzyskanie tego poczucia, że ja mogę sobie poradzić w życiu, co na pewno nie jest łatwe, jeżeli już wielokrotnie ta osoba uświadamiała nas, że bez niej sobie w życiu nie poradzimy. Kolejny błąd, który może się wiązać z tym wcześniejszym, to jest życie w relacji, w której nie ma szacunku. I to jest najczęściej życie z osobą, która podcina nam skrzydła, która właśnie tak jak wcześniej mówi, ty sobie beze mnie nie poradzisz, ale to też jest takie troszkę życie z osobą, która żartuje sobie naszym kosztem, która pokazuje, że nie ma względem nas tego szacunku, która uświadamia nam, ja mam zawsze rację, a ty musisz mnie słuchać. Ja jestem osobą ważniejszą w tej relacji. Ja jestem osobą na przykład jedyną pracującą, dlatego moje zdanie się liczy, a twoje zdanie możesz sobie schować do kieszeni. W takich relacjach, bez szacunku, bez tego otwarcia na tą drugą osobę, że ona może mieć swoje zdanie, zazwyczaj jest tak, że tylko jedna osoba decyduje o tym, jak ten związek ma wyglądać, że tylko jedna osoba podejmuje te kluczowe decyzje w tym związku i tylko jedna osoba tak naprawdę realizuje swoje potrzeby przez ten związek. W takim związku ta osoba, do której nie ma się szacunku, żyje zazwyczaj po prostu w cieniu. W takim związku też nie ma przestrzeni na to, żeby docenić tą osobę, bo wszystko, co ona robi, jest umniejszane. I życie w związku, w którym nie ma szacunku, w którym cały czas ta jedna ze stron jest poniżana, to jest coś, na co też wiele osób się godzi. I ostatni już błąd, który chciałbym dzisiaj Wam przytoczyć, omówić, związany jest z tym, że są związki, w których tylko jedna ze stron jest obarczona tym, żeby się starać o ten związek. A więc chodzi mi tutaj o sytuację, w którym jedna osoba jest obarczona tym, że ma dbać o to, żeby w tej relacji było dobrze, żeby było szczęście, żeby było fantastycznie. I w takich relacjach często słyszy się od tej drugiej osoby, przecież mi jest dobrze, mi jest dobrze tak jak jest, więc jak tobie coś nie pasuje, to ty sobie zmieniaj, to jest wszystko twoja sprawa. Czyli można powiedzieć przerzucenie całej odpowiedzialności za nasze wspólne życie, za naszą całą relację, za nasze wspólne szczęście na tą drugą osobę, która nie jest w stanie tego udźwignąć, bo o związek nie można walczyć w pojedynkę. Jeżeli widzimy, że ta druga osoba zupełnie nic nie daje od siebie, no to my tego związku sami po prostu nie uratujemy. I w takich relacjach, w których właśnie ta cała odpowiedzialność za szczęście i za cały związek jest na jednej osobie, jest bardzo duża niechęć tej drugiej osoby do jakichkolwiek zmian. Kiedy my próbujemy cokolwiek zmienić, wyegzekwować jakieś nowe zasady, to żeby ta osoba nas bardziej wspierała, żeby miała też jakieś swoje obowiązki, to jest zupełnie niemożliwe, ponieważ taka osoba reaguje od razu wycofaniem, agresją, nie chce w ogóle się w to mieszać, bo mówi: mi jest dobrze tak jak było, mi jest dobrze po staremu, ja nie muszę nic zmieniać. Ja, mi się wydaje, że tak powinno wyglądać nasze życie. I właśnie takie podejście jest tutaj błędne, ponieważ ta osoba w pewien sposób myśli sobie, że miłość jest dana nam raz na zawsze, Związek rozwiązuje wszelkie problemy i o ten związek nie trzeba już się starać. A ty, jak tobie coś nie pasuje, no to ty się staraj, ale rób to sama na własną rękę. I właśnie takie sytuacje, w których i szczęście tego związku i ogólnie wszystko w tym związku jest obarczone, jest na głowie jednej osoby, to jest coś, czego po prostu ta jedna osoba nie jest w stanie udźwignąć przez dłuższy czas. Tu również w tej sytuacji pojawia się taka postawa, no bo mi się należy. I to jest też często związane z tym, że ta jedna z osób czuje się trochę ważniejsza w tej relacji, że ta druga powinna tutaj zadbać o to szczęście w tej relacji, a tej osobie, której się należy, no to ona się w żaden sposób nie musi wysilać, a ma być jej dobrze. A więc omówiłem kilka błędów, które pojawiły się w tej mojej wcześniejszej ankiecie i te błędy pokazywały, że bardzo trudno jest budować związek w momencie, kiedy te błędy się pojawiają. Bardzo trudno jest też wytrwać w związku, w którym zaczynamy zauważać, że właśnie ten błąd bardzo mocno na nas wpływa. Zastanawiam się jednak, jakie inne błędy wy widzicie w waszych relacjach. Co waszym zdaniem psuje te relacje? Jakie błędy popełniamy, ale jakie błędy możemy wybaczać sobie? Jakie natomiast są błędy, które definitywnie kończą relacje lub definitywnie prowadzą do tego, że związek się rozpadnie? Chciałbym Was jeszcze na koniec zapytać o jedną rzecz. Czy Waszym zdaniem są takie błędy, które są bardziej męskimi błędami, czyli bardziej częściej mężczyźni je popełniają? A czy są takie błędy, które są bardziej kobiece, czyli bardziej częściej kobiety je popełniają? Czy widzicie tu gdzieś różnicę? Które z tych błędów są bardziej kobiece, które bardziej męskie? Czy może waszym zdaniem nie ma takich błędów i raczej każdy z tych błędów może popełnić zarówno kobieta, jak i mężczyzna? Chciałbym otworzyć tutaj tą dyskusję na temat tych błędów różnych, o których tu wspomniałem, ale też które wy widzicie w relacjach, ponieważ chciałbym w kolejnych materiałach przygotować wam jakieś porady na temat tego, jak sobie radzić z takimi właśnie błędami, jeżeli już je zaobserwujemy, jeżeli już one wyniszczają nasz związek, co my w danej sytuacji możemy zrobić. Dlatego w tym momencie zachęcam Was bardzo mocno do tego, żeby zostawić swój komentarz, dać znać, jak Wy patrzycie na te błędy, które tutaj omówiłem oraz jakie błędy również widzicie w swojej relacji i w innych relacjach, które obserwujecie. Jakie błędy waszym zdaniem obecnie w naszej dzisiejszej rzeczywistości najmocniej wpływają na nasze związki i jakie błędy w naszej obecnej rzeczywistości te związki najmocniej psują?